Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zaprezentuję dzisiaj niedrogie słuchawki, nowe i używane, które potrafią zapewnić dobrej jakości dźwięk przy niewielkich wydatkach. Zacznę od słuchawek nowych, poniżej 100 zł i właściwie to jakby aktualne ceny paru modeli słuchawek skłoniły mnie do tego filmiku, ale o tym za chwilę. Absolutnym killerem wszystkiego jest Superlux HD 681. To jest silna fałka. Silna fałka. Mocny bas, nisko schodzi, dosyć dobrze kontrolowany, dużo bardzo wysokich tonów też. Matowa trochę średnica, nie jakaś najgorsza, ale taka troszkę matowa. Wykonanie jest całkiem ok, biorąc pod uwagę cenę, to jest mistrzostwo świata, uważam. Automatyczna regulacja, całkiem duże pady. No taka, no widzą Państwo sami. Do wszystkich słuchawek wkleję albo linki, albo dam playlistę całą ze słuchawkami i znajdą Państwo, bo wszystkie słuchawki, o których opowiadam, mam je w jakichś innych filmikach, które już opublikowałem, więc będą mogli sobie Państwo znaleźć. Więc za 82 zł z Allegro z wysyłki, jak ktoś ma tego smarta u nich, no uważam, że to jest naprawdę killer absolutny. Bardzo, bardzo blisko. Mamy następne słuchawki. Arvana Life. 89 zł. Z wysyłką na Allegro. Te słuchawki są w ogóle, <laughs> ceny tych słuchawek szaleją, bo kupiłem je kiedyś tam za 100 parę złotych, później były za 500, 580, 600 widziałem, no szaleństwo jakieś pojawiło się. Wtedy zrobiłem filmik o tych słuchawkach i je skrytykowałem, ale to była krytyka w tej cenie. Natomiast za 89 zł z wysyłką z Allegro to są super fajne słuchawki. Świetna średnica, bardzo ładna, muzykalna, trochę taki napuszony bas, <clears throat> trochę wysokich tonów też takich podbitych, ale ogólnie dźwięk jest naprawdę wyśmienity. Tak jak w słuchawkach Superluxa, tak i tutaj jest dźwięk wyśmienity, natomiast całkiem inny. To jest taki bardziej basowo napuszony. Superluxy taka fała z takim szybszym basem, ale bardziej matową średnicą. Obie pary słuchawek są naprawdę wyśmienite. W tej cenie super.
Następny model Superlux HD 330. One tutaj, te słuchawki już mają 150 ohm impedancję, ale da się ich słuchać na wszystkim. Taki spiralny kabelek, taki troszeczkę byle jaki. One ogólnie są wykonane tak sobie, ale dźwięk taki basowy, górny zakres basu, średnica ciepła, taka bardzo ocieplona, gęsty dźwięk. Super przyjemny, za 160 zł gdzieś można te słuchawki jeszcze upolować. One też są już parę lat, ale nowe słuchawki w takiej cenie, pomijając różne wady, które mają, bo mają, w filmiku innym o tym wspominam, no bardzo, bardzo, bardzo ciekawa oferta. Lubię brzmienie tych słuchawek osobiście. Kolejne słuchawki. A jeszcze właściwie to przed tym jeszcze teraz pokróluję trochę HiFimany, albo zacznę od tych dynamicznych jeszcze. Te słuchawki HR9 HiFimana z głośnikami dynamicznymi zamknięte, one są bardzo specyficzne i dla wielu osób brzmienie jest nie do przyjęcia. Niektórzy te słuchawki kochają, niektórzy ich nie cierpią. Słuchawki mają taki trochę bas, powiedziałbym taki trochę przyścienny bas, taki potrafi tak zabuczeć, zadudnić troszeczkę, jest go dużo, sporo. Fajna przestrzeń, trochę matowa średnica. Wysokich też nie jest mało. Wygodne, za 260 zł do upolowania na AliExpressie nowe. Kurczę, no ciekawa oferta, ale dla kogoś, kto będzie świadom tego, że to są specyficzne słuchawki. Ta średnica jest taka troszeczkę ponura, posępna bym powiedział. Ale ja te słuchawki też lubię. I też dalej za ciosem. Następne HiFimany H400 SE V1 można kupić na AliExpressie za 250 zł, 240, 260, jak się kliknie. Wersję bez Stealth Magnetic. Nabędą Państwo z wysyłką, że w tej kwocie słuchawki planarne, czyli już takie wejście w świat taki iście audiofilski. Wyrównane bardzo brzmienie, całkowicie niepodobne do brzmienia HR9 tych, które pokazywałem Państwu przed chwilą. Ciekawe słuchawki. Można poszaleć i wziąć wersję Stealth Magnetics, tylko one kosztują już gdzieś koło 400 zł. Też są bardzo tanie, no ale to już 400, tak? Już się zbliżamy do czegoś, co trudno określić mianem tanie.
Teraz przejdę do słuchawek używanych. Philips Fidelio X2HR. Kupiłem te słuchaweczki za 120 zł z wysyłką 140 na OLX-ie. Grają wspaniale. Nie znam jeszcze padów jakichś dobrych do nich. Może znajdę coś, odkryję, zrobię oddzielny filmik. Natomiast w takiej cenie 120, 150 zł, 200, no super słuchaweczki, super, super. Bardziej mi się podobają niż nowe słuchawki tej, dokładnie ten model, ale z pudełka wyjęty. Wydaje mi się, że troszeczkę inne są. Moje są aż z korozją, no ale to jeszcze jest inny filmik, mogą Państwo sobie zobaczyć na temat tych słuchawek, tego dokładnie tego egzemplarza, więc nie będę dłużej marudził. Sennheiser HD 565 Ovation, Sennheiser HD 265 Linear i Sennheiser HD 580 Precision. Te słuchawki możemy kupić też już tylko na rynku wtórnym. Najdłużej produkowane z tych słuchawek są HD 580 Precision, ponieważ to jest dzisiejszy model HD 600. Inny grill, ale brzmienie praktycznie identyczne. Długo były też produkowane 265 Linear T, zamknięte i 565 Ovation, no już najdłużej nieprodukowane. Co te modele łączy? Wszystkie trzy. Wszystkie trzy modele łączy to, że mają te same pady. <clears throat> Pady można cały czas kupić nowe do modelu HD600. I to są te same pady. Cały czas te same pady. I przewody. Tu mamy akurat przewód w Precision, mam przewód akurat od modelu HD650. On jest całkiem ok, ten przewód jest przyzwoity, grube kabelki miedziane, dobrze się trzyma. Pasuje, tak samo ten przewód też pasuje do modeli 265 Linear i do modelu tak samo pasuje HD 565 Ovation, więc te wszystkie modele, ba, <laughs> nawet można kupić sobie takiego wraka HD 565 Ovation albo 265 Linear i do tego zakupić głośniczki do HD600, jakby ktoś chciał coś takiego robić albo poszaleć, bo one też da się przełożyć te głośniki, bo one są kompatybilne.
Tak jak pady i jak inne elementy, więc te słuchawki cały czas można kupić jako używane i sobie je zregenerować do takiego stanu dobrego. Natomiast o ile HD 580, te słuchawki są w tanich, ponieważ zdarzają się jeszcze jakieś za kilka stówek do wyrwania te słuchawki. Można kupić. Przeważnie się teraz widzę, buja jakaś aukcja za tysiaka, czy nawet więcej, ale zdarza się, że można te słuchawki kupić. Wiem, że nawet bywały takie aukcje, że można było kupić je za 150-300 zł. No to naprawdę piękne, piękne, piękne strzały, bo tylko kupujemy nowe pady, ale tutaj też jest bardzo ważna uwaga. Same pady kosztują około 180-200 zł, są strasznie drogie. Sennheiser ceni się niemiłosiernie za te nowe pady, ale pady zamienne niestety nie są dobre. Ja nie znalazłem padów, które by dawały podobne brzmienie. One dają zawsze inne brzmienie. Jeżeli Państwo znaleźli jakieś chińskie czy jakieś inne pady, które zamienne, które faktycznie są warte tego, no to w takim razie proszę jakąś informację pod filmikiem. Osobiście ja cenię tylko te oryginalne pady, bo inne mi nie pasują. Te modele HD 265 i HD 565 Ovation ja polecam, jeżeli można je kupić za 150, nie wiem, 250 zł, można kombinować, można kupować, można. Natomiast więcej uważam, że nie są warte, jeżeli chodzi o słuchanie muzyki tylko, bo jeżeli ktoś tak naprawdę jest kolekcjonerem, no to ma inne podejście, tak, kolekcjonerskie, stare słuchawki w dobrym stanie. Natomiast dla kogoś, dla kogo jest ważna tylko muzyka, no to trzeba dać do tego, trzeba kupić do tego przeważnie nowe pady za 200 zł, to nam się robi przy 200-400 zł. Czasami kabelek pęknie, no robi się już niezła kwota. Więc ceny poszły w górę tych słuchawek, szczególnie modelu Ovation tego, natomiast model 265 Linear, czyli ten zamknięty, można kupić czasami faktycznie za 150-200 zł wylicytować. Ten 265 ma zamknięty, ma trochę więcej basu, bo Ovation w ogóle mają taki naprawdę szczuplutki bas. Można się bawić korektorem, dają radę, ale ogólnie takie bez żadnej korekcji, no są takie średnicowe słuchawki raczej. Ale bardzo ciekawe, więc tutaj można kupować, można polować na te słuchawki, bo są na pewno ciekawe.
Jak już mówimy o Sennheiserze, muszę wspomnieć jeszcze o modelach HD560 Ovation, poprzedniku tego, o którym przed chwilą mówiłem, i HD540 Reference. Te modele są też ciekawe brzmieniowo. Znowu nie grzeszą tutaj basem, natomiast mają ciekawą średnicę, ciekawą prezentację źródeł pozornych, ale trudno mi Państwu te słuchawki polecać, ponieważ nie można kupić do nich oryginalnych padów. Kabelki <clears throat> współczesne też nie pasują. Mają, niby gniazdko jest takie same, <clears throat> przepraszam, ale tutaj jest węższe troszeczkę to wejście i trudno je wsadzić. Do modelu Ovation jeszcze wsadzimy nowy kabelek, to jest wpięty nowy. Do tych starszych HD540 Reference albo Reference Gold trudno. Tu mamy 300 ohm Ovation, <clears throat> model 540 Reference 300 albo 600 ohm. <clears throat> No można takie z takimi padami albo kombinować, natomiast ogólnie nie ma nowych padów, więc dla mnie to są słuchawki dla kolekcjonerów raczej. Także <clears throat> jak Państwo uważają? Beyerdynamic, jeżeli mówimy o jakichś słuchawkach z rynku wtórnego, <clears throat> dobrze grających, na pewno też warto wspomnieć o modelu DT 990. Tu mamy wersję Pro 250 ohm, ale tych różnych wariantów Pro i Premium, jak również różnych wariantów impedancji jest sporo. Tu mamy wersję DT 880 Pro, przepraszam, Chrome Edition, ale tak jak mówię, są jeszcze wersje Pro i różne wersje Premium inne, więc na pewno też są warte te słuchawki. One też są ciekawe, różne warianty. A tu mamy dwa warianty DT 770 Pro Limited Edition 32 i 250 ohm. Mamy tutaj różne warianty, były też w wersji premium te robione słuchawki kiedyś. Nawet były w wersji, były kiedyś nawet w wersji bodajże takiej, że był przetwornik Tesli w jakimś chyba modelu 770, tak mi się wydaje, dawno, dawno temu, w jakimś jednym premium. Natomiast tego nie jestem pewien, ale chyba tak. <clears throat> Dlaczego te wszystkie słuchawki? Te wszystkie słuchawki, jeżeli Państwo znajdą na rynku wtórnym, też są warte rozważenia, tak jak ich różne warianty i wersje, o których już wspominałem i też na filmikach mam omówione je, ponieważ po pierwsze mamy pady, które kosztują około stówki, z tym, że bardzo ważne, jak te wersja DT, wszystkie wersje DT 990 i wszystkie wersje DT 880 mają pady otwarte i te pady są EDT 990, tam jest V lub VB, tu mamy Wersję VB, czyli taką czarną. Tak? Tu mamy wersję popielatą V. Te są troszeczkę bardziej miękkie, przewiewne, takie delikatniejsze. V. A tutaj mamy wersję, a tu mamy pady EDT 770V, VB, S, różne, tu mamy akurat VB. Tu są zamknięte pady i nie wiem, czy to słychać, ale one takie nawet czuć, że one są zamknięte, taka folijka tam jest w środku. Tu mamy skórkę, no to już w ogóle nie trzeba specjalnie myśleć, bo widać, że to jest zamknięte całkiem. Czyli tych padów, nie, te pady nie są zamknięte. 770 to 770, a 880 i 990 to są pady 990. I kabelki mamy w tych wariantach wszystkich niezamienne. Oczywiście potrafimy zamienić, wielu z nas potrafi przelutować i tak dalej, przekładać, dorabiamy wtyczki, gniazdka, fachowcy różni, pasjonaci. Ja mówię o takim czymś, co kupimy, jest niedrogie, więc niedrogo, czyli gdzieś za 250 zł powiedzmy zakup takich słuchawek, a zdarzają się takie słuchawki za 250. Wszystkie, które tu leżą, też na przykład bardzo ciekawa jest wersja 770 Pro bez Limited Edition 32 ohmy. Ona jest podobna do tej właśnie Limited Edition brzmieniowo. I no to wszystkie modele ewolucyjne, bo to też jest jakby kwestia gustu. Jeżeli by się nam udało kupić za 250 zł, 200-250 zł, można czasami uszczelnić takie słuchawki. Kupujemy sobie nowe pady za stówkę, tak, jakieś. A już nawet ten element obicia można kupić jakiś taki chiński zamiennik, no bo to nie jest tak istotne dla brzmienia, jak pady same, tak? Pady jednak zmieniają brzmienie i mają bardzo duży wpływ. Więc tutaj jednak wydałbym koło tych 100 zł na to, żeby te słuchawki zagrały jak, żeby te słuchawki wszystkie zagrały jak oryginały. HiFimany. Tu przedstawię Państwu wcześniej prezentowane modele. Ja swój osobiście dwójki kupiłem, H400 SE kupiłem właśnie z drugiej ręki, w pudełku, ze wszystkim. Wtedy kosztowały chyba poniżej 400 zł w sklepie w Polsce te słuchawki. Ja kupiłem je jeszcze pewnie ze 150 zł taniej. Bardzo fajny zakup to był. Te słuchawki też można kupić. Dużo jest osób niezadowolonych z tych słuchawek z brzmienia, bo albo się te słuchawki podobają, albo nie podobają brzmieniowo. Mówię, te słuchawki są bardziej neutralne H400 SA, a te mają swoje takie brzmienie, swój drivik. Pady można kupić gdzieś chyba za stówkę, czy trochę więcej. Te pady, tu będą te same pady nawet chyba.
Tego nie jestem pewien w tym momencie, ale widziałem, że te pady do HiFiManów można kupić. Kabelki zamienne, które są na małym jacku 3,5 mm, czyli zawsze coś dokupimy, jakiś przewód jak nam pęknie, więc tutaj po prostu możemy coś się bawić. Jest dosyć dużo opinii na temat słuchawek HiFiMana, że się psują. Ja osobiście, mi się nic nie zepsuło jeszcze. Parę razy mi te słuchawki gdzieś upadły, poleciały i nigdy nic się nie stało. Na niektórych trochę grałem, nic się nie zepsuło, ale no, z pewnej takiej rzetelności muszę powiedzieć, że jest trochę takich uwag na temat awaryjności samych przetworników, więc o tym wspominam. I tutaj też pod rozwagę, jeżeli się Państwo decydują na słuchawki używane, tutaj HiFiMana. Chociaż ja przyznaję osobiście, że ja mam dużą kolekcję słuchawek HiFiMana, kupowałem też używane, jakoś na razie odpukać mi się nic takiego nie stało. Nie widzę tej awaryjności takiej strasznej współczesnej tych słuchawek, tych modeli współczesnych, więc kwestia według Państwa już do rozważenia. A gdzie są, proszę Państwa, Audiotechniki? Gdzie jest AKG? Gdzie jest Koss? Nie będę Państwu tutaj na temat tych marek wielkich jakichś referencji robił, ponieważ nie miałem za dużo modeli tych firm, nie rozbierałem, nie mam jakiejś wielkiej dużo informacji na temat przewodów, padów, a miało być coś, co można kupić zamknąc się w stówce, 200 zł, 300 zł, do 400 tak sobie wziąłem, że maksymalnie, więc tutaj się na tym skupiłem tylko. Na pewno jeszcze zrobię Państwu taki filmik z różnego rodzaju też z kolekcji moich słuchawek Beyerdynamica, starych vintage, czy starych też vintage właśnie Sennheisera. Tutaj troszeczkę takie pokazałem, tylko nieśmiale, ale pewnie też poopowiadam o tych słuchawkach więcej niebawem, gdzieś w końcu. Na dzisiaj bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.